Cześć, witam Was na naszym kanale Więcej wiesz, lepiej śpisz. Ostatnim razem jak tu byliśmy, rozmawialiśmy o materacach. Ale na materacach się nie kończy. Jest jeszcze jedna ważna kwestia, o której musimy Wam dzisiaj powiedzieć, a mianowicie o poduszce. A o poduszkach będziemy rozmawiać z panem Jarkiem. Cześć Jarku.
Cześć.
Pracujesz już w firmie ponad 20 lat tak naprawdę.
Sporo.
Zajmujesz się sporo, sporo. Zajmujesz się eksportem, konkretnie rynkami wschodnimi.
Wschodnimi.
Wysyłasz między innymi też poduszki, o których będziemy dzisiaj rozmawiać.
Tak.
Okej, a jak byśmy je podzielili, te poduszki? Na jakie kategorie, jakie grupy?
Podstawowy podział jest związany z tworzywem, z którego poduszka jest wyprodukowana. Czyli mamy poduszki lateksowe i poduszki piankowe. No i te poduszeczki jeszcze wewnątrz grup możemy podzielić w zależności od ich kształtu. Mamy poduszki w kształcie klasycznym, takiego mydełka, i poduszki profilowane. Dochodzi do tego jeszcze cała gama tkanin, z których są uszyte pokrowce na te poduszki. W efekcie uzyskujemy całkiem sporo produktów.
A jaka jest różnica między pianką a lateksem?
Lateks jest materiałem pochodzenia naturalnego. Jest produkowany z soku drzewa kauczukowego. Poprzez odpowiednie procesy jest ten sok spieniany, ale to są wszystko procesy naturalne, można powiedzieć od razu, bo cała technologia produkcji lateksu to sprowadza się do jego napowietrzenia odpowiedniego i później uformowania w odpowiedni sposób i jakby ukształtowania, wulkanizacji. To są procesy polegające tylko na traktowaniu tego lateksu temperaturą odpowiednią.
I mieliśmy właśnie tą okazję zobaczyć cały ten proces produkcji, poniekąd sprawdzić trochę dostawców, czy rzeczywiście jest tak, jak mówią.
Wszystko się zgadza.
I wszystko się zgadza, dokładnie. Czyli powiedzieliśmy już sobie o lateksie. Mówiliśmy o nim zresztą też wcześniej, jak kręciliśmy odcinek o materacach. Ale jeszcze w skrócie byśmy sobie coś powiedzieli o piance.
O piance. Wykorzystujemy piankę termoelastyczną, czyli taką piankę, która ma bardzo fajną właściwość.
Pod wpływem ciepła się uelastycznia. Co oznacza, że jeśli położymy się na niej, to ona po chwili się bardzo dokładnie dopasuje do naszego kształtu. Podpiera właściwie na całej powierzchni styku w sposób równomierny. No i po prostu przyjemnie się leży na takiej poduszce.
Czyli kładziemy tą głowę na poduszce i po jakimś czasie ona się tak układa.
Ona po chwili dopasowuje się do nas, do kształtu głowy.
Okej.
Każdy ma troszeczkę inną, więc ta poduszka, taka właściwość poduszki jest bardzo pożądana.
Super. To dziękuję Ci bardzo. No dobrze, Jarku, to przejdziemy chyba już do konkretów, nie?
Dobrze. Pokażemy na początek te poduszki lateksowe może. O. To jest poduszka w takim kształcie klasycznym, jaki wszyscy znają zapewne z domu. Ta poduszka występuje w dwóch twardościach. To w zależności od wagi człowieka, który na niej będzie leżał, no można dobrać sobie.
Czyli to jest, mamy tutaj dwie takie same poduszki, tak? One się czymś różnią w ogóle oprócz tej twardości, czy tu widzę jest inny pokrowiec, tak?
Tak, to jest... No tak, pokrowce mogą być dowolne tak naprawdę. Mamy cały wachlarz materiałów i właściwie klient może sobie na życzenie wybrać pokrowiec, jaki będzie chciał.
I tych pokrowców, jak się nie mylę, mamy ponad 20, tak?
No jest coś koło tego.
Okej, coś koło 20.
Tak.
Okej.
To jest bardzo ciekawy pokrowiec, może o tym powiedzmy. Pokrowiec z materiału Tencel. To jest taki nasz topowy materiał, który posiada te wszystkie najlepsze cechy całej tej grupy tkanin. Co jest dla nich, dla tych wszystkich tkanin charakterystyczne, to to, że mają w swoim składzie włókna wiskozowe, które bardzo dobrze pochłaniają wilgoć. O wiele lepiej niż bawełna. Były robione badania na ten temat. I te włókna na dodatek są bardzo drobne i mają taką gładką powierzchnię. To wszystko ma znaczenie, dlatego że gładkie włókna trudniej się brudzą. Ważna bardzo cecha. A to całe rozprowadzanie, tak,
A przepraszam, a jeżeli się brudzą, możemy je prać?
możemy prać. Te tkaniny nadają się do prania w temperaturze do 60 stopni.
Do 60, dobrze.
Tak, to
A wszystkie, czy tylko niektóre? Jak to wygląda?
mamy prawie wszystkie, powiedzmy, nadają się do prania w 60 stopniach.
Prawie wszystkie. Okej, czyli za każdym razem należałoby sprawdzić, tak, która tkanina.
No tak, właściwie tak.
Okej.
Mamy tylko dwie tkaniny, których nie można prać w temperaturze 60 stopni, tylko 30, ale to jeszcze do nich dojdziemy.
Dobrze.
O tym celu może to chyba wystarczy. O tym odprowadzaniu wilgoci powiem przy innej okazji. Następny model to jest mutacja modelu poprzedniego z wycięciem. Wchodzimy w poduszki, które mają inny kształt niż klasyczny. To nie jest żadne udziwnienie, to są rzeczy, które sprawdzają się w praktyce.
Mhm. A możemy pokazać taką poduszkę, jak ona w środku wygląda?
Jasne? Pewnie.
Aha. I tu jeszcze raz przypominam, to mówimy o lateksie, tak?
O lateksie, tak.
Mhm. Który ma tutaj takie dziurki. To tak ma być, rozumiem.
No tak, to są dziurki, to nie są te dziurki, o których ja mówiłem, dzięki którym poduszka oddycha, chociaż też oczywiście. To są raczej dziurki, które są następstwem procesu technologicznego. Formy, w jakie wlewa się tę piankę, o której wspominałem, mają takie nie wiem, bolce, powiedzmy.
Mhm.
I takie otwory pozostają. One są bardzo równomiernie rozłożone w całej masie tu poduszki. Oczywiście powodują, że poduszka jest równomiernie elastyczna na całej swojej powierzchni.
Mhm.
Na pewno też to pomaga w tej ważnej cesze, o której mówiliśmy, o oddychaniu tego materiału, czyli tej jego przewiewności. Oprócz tego cała struktura tej poduchy jest taką gąbeczką, wspomniałem o tym, przez którą też powietrze bez problemu się przedostaje.
I tutaj mamy pokrowiec Impuls, nieprawdaż?
Tak. To jest pokrowiec Impuls, który również ma tę ważną cechę, o której wspomniałem przy poprzedniej poduszce, czyli bardzo dobrze rozprowadza wilgoć. Skąd wilgoć? Dlaczego mówimy w ogóle o wilgoci? No, jeśli śpimy na poduszce i przez jakiś czas jesteśmy do tej poduchy przytuleni, no to tu w tym miejscu możemy się delikatnie pocić. Materiał natychmiast ten pot pochłania i rozprowadza właściwie po całej powierzchni. Dzięki temu on szybko paruje.
Tutaj widzę, że mamy takie dwie ciekawe poduszki, właśnie tą i jeszcze tą niebieską. Mhm.
Tak.
Tutaj pokrowce mnie nieco zaciekawiły.
Pokrowce są bardzo interesujące. To jest nasza nowość. Mianowicie cooling i balance. Dwa takie. Bardzo ciekawe materiały. Materiał cooling, nazwa wiele już mówi. Uzyskujemy na nim, tak, z chłodzeniem.
Rozumiem, że coś z chłodzeniem, tak?
Zawiera w strukturze swojej, ma tak mikrokapsułki z kryształami mentolu, a mentol, jak wiadomo, ma takie działanie odświeżające i nawet niewielka jego ilość wystarczy, żebyśmy poczuli się naprawdę świeżo i miło. Ten mentol jest uwalniany pod wpływem ciepła, czyli dopiero gdy się położymy i przygotowujemy się do zaśnięcia.
Okej. A tutaj? Ta poduszka?
Tutaj jest materiał Balance, który W swojej bazowej części jakby jest podobny do tego materiału, ale ma trochę inny mechanizm odpowiedzialny za regulację temperatury. Ten materiał w swojej strukturze zawiera minerały z cząsteczkami tytanu i jest to odpowiedzialne za mechanizm termoregulacji. Podczas snu ten tytan pochłania promieniowanie podczerwone, które emitujemy. W związku z tym on nas delikatnie wychładza, a później to promieniowanie jest gdzieś...
Uspokaja, można powiedzieć.
Tak, dzięki temu uspokaja. Jeśli wystarczy troszeczkę obniżyć temperaturę, żeby po pierwsze łatwiej zasnąć, a po drugie, żeby się zrelaksować.
Okej. Mhm.
I to możemy osiągnąć dzięki temu materiałowi.
Czy można powiedzieć, że to są dwie takie poduszki, które w jakimś tam stopniu na nas jednak wpływają, tak? Podczas snu.
Zdecydowanie. To nie są tylko jakieś tam elementy do włożenia pod głowę, ale to jest coś, co w naszej sypialni jeszcze dodatkowo na nas oddziaływuje.
Mhm. A tutaj niestety widzowie nie mogą <laughs> dotknąć, nie ma takiej możliwości. Ta poduszka jest bardzo miła w dotyku. Co to jest w ogóle za wkład?
Tutaj mamy wkład lateksowy.
Lateksowy. Okej, a tutaj, bo to właśnie chciałam powiedzieć, tutaj jest bardzo, bardzo fajne odczucia.
To warto pokazać. W tej poduszce jest wkład z pianki termoelastycznej.
Mhm.
Poza tym, że jest to pianka termoelastyczna tak po prostu, to ma jeszcze takie poprzeczne kanały, które powodują, że poduszka jeszcze lepiej się dopasowuje, jeszcze szybciej się dopasowuje do kształtu głowy.
Mhm. To możemy pokazać. Ciśniemy tą poduszkę na chwilę. Bym trzymała trochę dłużej, to efekt byłby lepszy. Okej, super. Bardzo fajnie, podoba mi się. To tak rzeczywiście spanie może być przyjemne.
Tak. Ta poduszka jest oczywiście miękka, bardziej miękka niż poduszka z pełnej pianki, no ponieważ tej pianki tu na powierzchni jest o wiele mniej, ale mamy ten efekt, że ona się świetnie dopasowuje do kształtu. Pokażmy może jeszcze jedną poduszkę bardzo interesującą. Jest wykonana z pianki termoelastycznej,
W całości?
ale prawie w całości. Ma taką dołączaną bądź odłączaną, to zależy, część, dzięki której możemy po prostu zmniejszyć jej wysokość. To jest element, dzięki któremu możemy poduszkę dopasować do siebie.
Czy możemy sobie regulować, tak? Czy chcemy mieć nieco wyższą, czy niższą?
Tak. Jedna poduszka, która może mieć dwie wysokości.
A jakie ma jeszcze inne, powiedzmy, cechy charakterystyczne? Jaki to jest też pokrowiec?
To jest pokrowiec aloe vera, który zawiera wyciąg z liści aloesu. Jest to substancja o działaniu bakteriobójczym, wygładzającym skórę. Nawet. To jest materiał kosmetyczny właściwie. Panie na pewno o tym wiedzą. Ta poduszka, nie chcę powiedzieć, że zastąpi gabinet kosmetyczny, ale na pewno ma takie pozytywne oddziaływanie na skórę twarzy. Dzięki temu aloesowi.
Czy polecana głównie dla kobiet? <laughs>
Tak, choć panowie też mogą być piękni.
O, oczywiście, że tak. <laughs>
I jeszcze jedna poducha. To jest również poduszka z pianki termoelastycznej, ale pokazujemy ją dlatego, żeby pokazać, że nawet w produkcji takich pianek, które właściwie są wyłącznie ze sztucznych materiałów produkowane, odchodzimy od tej sztuczności. Ta poduszka została wyprodukowana, ta pianka została wyprodukowana z wykorzystaniem oleju roślinnego.
Mhm.
Olej rycynowy jest ważną częścią jej składu. Pianka dalej jest pianką, dalej ma te swoje właściwości, jest bardzo przyjemna, jest dzięki temu, myślę, o wiele delikatniejsza.
Ale jest całkiem przyjemna w dotyku, bardzo fajnie. Mhm. Tak. Nie chcę może powiedzieć, że <laughs> wyczuwam ten olej, ale jest tak naprawdę przyjemnie może tak ręką po niej przejechać.
Mhm. Oczywiście nikt nie będzie się bawił w ten sposób, że będzie do środka poduchy rękę wkładał i ją gładził.
Mhm.
Tym niemniej na zewnątrz ona jest też o wiele przyjemniejsza. Jest bardziej miękka i przyjemna. Materiał Silver Active, bardzo ciekawy materiał również, który zawiera nanocząsteczki srebra. Srebro jest bakteriobójcze i uzyskujemy dzięki temu taką większą higienę tego pokrowca.
A jaki pokrowiec byś polecił dla osób z różnego rodzaju alergiami?
To może być właśnie pokrowiec Silver Active, ponieważ jak powiedziałem, to srebro działa w taki sposób bakteriobójczy, wirusobójczy również.
Mhm.
Nie powiedziałem o jednej ważnej rzeczy i jest okazja powiedzieć o tym teraz. Poproszę te dwie poduszeczki.
Tutaj?
Czyli tak, materiał cooling i balance mają w swojej strukturze metalizowane włókno.
Co to znaczy?
Tam jest nić Zen, która w 20% składa się po prostu z takiego bardzo cienkiego metalowego drucika.
Mhm. Ale nie czujemy tego, tak?
Nie, absolutnie tego nie czujemy.
Nie śpimy na drucie. <laughs>
Zawartość tego nie jest tak duża, byśmy to fizycznie potrafili odczuć, ale na tyle duża, Żeby to działało w taki sposób, że po pierwsze eliminuje jakieś ładunki elektrostatyczne, jakie zawsze występują na powierzchni ciała, co nas dodatkowo uspokaja tuż przed snem. A poza tym, to w związku z alergiami, kurz jest odpychany przez te poduchy, przez pole elektromagnetyczne, które delikatne w zupełności wystarczy, ale się tutaj wytwarza i odpycha cząsteczki kurzu, a kurz jest oczywiście pożywką dla roztoczy.
Czyli są to też poduszki, a tak naprawdę pokrowce, bo o pokrowcach mowa.
Antyalergiczne. Tak, pokrowce antyalergiczne.
Okej, super. No dobrze, Jarku, tak sobie właśnie myślę z naszym kolegą. Wszystko nam powiedziałeś, mamy poduszki takie i takie, ale tak naprawdę nie wystarczyłaby nam tylko jedna?
Może wystarczyłaby jedna, ale dzięki temu, że mamy taką szeroką gamę tych poduszek, kształtów, wielkości, tkanin, mamy po prostu możliwość wyboru.
Ale?
Podstawowym kryterium przy doborze poduszki jest bowiem wygoda osoby, która będzie spała. Powiedziałem na początku, że zawsze zachęcam do wypróbowania poduszek, bo
Czyli nie polecasz jednak kupowania poduszek, powiedzmy, nie wiem, przez internet, czy bez wypróbowania jakiegokolwiek.
zdecydowanie nie. Dlatego, że zwyczajnie możemy kupić sobie produkt nietrafiony, niedobrany do naszych upodobań. Należy na początku zastanowić się, w jaki sposób śpimy. Czy śpimy na boku, czy na plecach, czy może na brzuchu.
I w zależności od tego dobieramy poduszkę.
I w zależności od tego dobieramy poduszki. Jest jedna zasada, którą należy się kierować przy doborze poduszki, podstawowa. Mianowicie taka, żeby podczas leżenia na poduszce podparta była szyja i głowa w sposób odpowiedni, to znaczy taki, który nie krzywi nam kręgosłupa.
Mhm.
Pozycja spania na boku i na plecach są pozycjami tak dosyć bezpiecznymi. Przy czym oczywiście inna odległość jest między głową i materacem przy leżeniu na boku, a inna przy leżeniu na plecach. I to trzeba sobie po prostu sprawdzić. Czy taka poduszka profilowana będzie nam dobrze przylegała po przyleżeniu na tym profilu niższym, czy na tym profilu wyższym. Może być tak, że ten się nadaje do leżenia na boku, a ten do leżenia na plecach, bo to rzeczywiście tak jest. Aczkolwiek nie każdy model konkretnemu człowiekowi odpowiada, dlatego warto przetestować w sklepie kilka różnych modeli. Można pójść i bez problemu to zrobić. Obsługa sklepu na pewno nie będzie miała nic przeciwko temu.
Można też skorzystać z poduszki nieprofilowanej, jeśli będzie dość wygodna, a ponadto wolimy rzeczy tradycyjnie wyglądające.
No dobrze, Jarku, to wiemy już praktycznie wszystko o poduszkach, więc nie pozostaje nic innego, jak udać się do salonu i wybrać tą najlepszą poduszkę właśnie dla siebie. Tobie ja bardzo dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę, a naszych widzów żegnam słowami: więcej wiesz,
Dziękuję. Lepiej śpisz.